Aldous Huxley jest prawdopodobnie jednym z najbardziej niepokojących i wizjonerskich pisarzy dwudziestego wieku. Jego zdolność do przewidywania z niepokojącą dokładnością kierunku, w jakim może podążać współczesna cywilizacja, stawia go w jednym rzędzie z takimi postaciami jak George Orwell, choć ich wizje przyszłości podążały różnymi ścieżkami. Podczas gdy Orwell wyobrażał sobie świat rządzony przez strach, cenzurę i jawną opresję, Huxley dostrzegał bardziej subtelne, niemal niezauważalne zagrożenie – ludzkość, która w poszukiwaniu wygody, przyjemności i stabilności zrezygnuje z własnej wolności, prawdy i głębi egzystencji. I zrobi to z uśmiechem na twarzy. Obaj pisali dystopię, ale podczas gdy Orwell obawiał się kajdan totalitaryzmu, Huxley bał się znieczulenia spowodowanego nadmiarem. Amerykański pedagog Neil Postman podsumował tę sprzeczność, stwierdzając, że Orwell obawiał się tych, którzy zabraniają nam czytać, a Huxley tych, którzy sprawiają, że tracimy zainteresowanie. Orwell bał się ukrywania prawdy, a Huxley jej nieistotności. Orwell wyobrażał sobie kulturę uciskaną. Huxley kulturę, która zagubi się w trywialnościach. W gruncie rzeczy Orwell uważał, że zniszczy nas to, czego nienawidzimy. Huxley obawiał się, że zniszczy nas to, co kochamy. Urodzony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku w angielskim mieście Godalming, Huxley dorastał w otoczeniu najnowocześniejszych idei naukowych. Jego dziadek, Thomas Henry Huxley, był znanym biologiem, zwolennikiem idei Darwina i twórcą terminu agnostycyzm. Dziedzictwo to od najmłodszych lat kształtowało jego wrażliwość intelektualną i ciekawość wpływu nauki na losy ludzkości. Początkowo Aldous chciał zostać lekarzem, ale infekcja oka spowodowała, że przez trzy lata był prawie ślepy, co przedwcześnie zakończyło jego karierę medyczną. To ograniczenie, które w tamtym czasie było druzgocące, na nowo zdefiniowało kierunek jego życia, a pośrednio także literatury nowoczesnej. Nie mogąc kontynuować kariery naukowej, Huxley poświęcił się studiom literackim w Balliol College w Oksfordzie, gdzie zaczął pisać opowiadania, eseje i wiersze. Po ukończeniu studiów podjął pracę jako nauczyciel języka francuskiego w tradycyjnym Eton College. Wśród jego uczniów znalazł się, jak na ironię, młody Eric Arthur Blair, który stał się znany na całym świecie jako George Orwell. Później obaj, nieświadomi tego, stoczyli jedną z najbardziej znanych filozoficznych potyczek ubiegłego wieku.
Po krótkim okresie pracy w szkolnictwie Huxley pracował w fabryce chemicznej, co wywarło na nim głębokie wrażenie. Po latach opisał to środowisko jako idealną miniaturę świata, w którym logika produkcji zastąpiła sens ludzkiej egzystencji. Ta mechaniczna, pozbawiona sensu rutyna rozbudziła jego krytyczne spojrzenie na rosnącą fuzję nauki, techniki i kontroli społecznej. W tym fabrycznym otoczeniu dostrzegł zarys nowego społeczeństwa, funkcjonalnego, wydajnego i duchowo pustego. Później Huxley opisał tę fabrykę jako idealnie zorganizowany wszechświat w sercu niespójnego świata, kapsułę zimnej wydajności pośród ludzkiego chaosu. Dla niego to środowisko było czymś więcej niż linią produkcyjną. Było żywą metaforą powstającego nowego społeczeństwa, coraz bardziej obsesyjnego na punkcie porządku, wydajności i kontroli, ale coraz bardziej odległego od subiektywności, uczuć i tajemnicy ludzkiej kondycji. To, co miało służyć człowiekowi, zaczęło go kształtować, dostosowując jego tożsamość do wzorców techniki. To doświadczenie, w połączeniu z obserwacjami Huxleya dotyczącymi postępu technologicznego i racjonalizacji życia codziennego, stało się podatnym gruntem dla jego najbardziej niepokojącego dzieła, Nowego Wspaniałego Świata, opublikowanego w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. W tym czasie Huxley opublikował już kilka książek i zintegrował się z kręgami intelektualnymi i artystycznymi Europy. W powieści śledzimy losy takich postaci jak Bernard Marx, Lenina Crown, Helmholtz Watson i John Dzikus w globalnym społeczeństwie zwanym państwem światowym, całkowicie stabilnym systemie, bez wojen, głodu i chorób. Ale ta stabilność ma swoją cenę. Jednostki są tworzone w inkubatorach, sztywno podzielone na kasty i od urodzenia warunkowane do radosnego akceptowania swojej roli. Genetyka i uwarunkowania psychologiczne zastępują edukację i wolność. Od najmłodszych lat każdy jest szkolony, aby lubić to, co robi, nigdy nie pragnąć tego, czego nie może mieć i unikać wszelkich myśli, które mogłyby zakłócić zbiorową harmonię. W tej strukturze Bernard i Lenina podróżują do rezerwatu dzikusów poza granicami państwa światowego. Tam spotykają kobietę zapomnianą podczas poprzedniej misji, imieniem Linda, oraz jej syna Johna, który urodził się i dorastał poza tym sztucznym społeczeństwem. Zabierając ich z powrotem do Londynu, Bernard próbuje nie tylko skonfrontować się z potężnym administratorem, ale także zyskać prestiż dzięki spektaklowi, jaki stanowi John.
Jednak reakcja Johna na nowy świat jest radykalnie odmienna. Przerażony powierzchownością, brakiem głębi emocjonalnej i całkowitym brakiem sensu egzystencji, zwraca się przeciwko wszystkiemu, co reprezentuje państwo światowe. Wychowany częściowo przez lekturę Szekspira i ukształtowany przez życie, w którym cierpienie nadal istniało, John zderza się ze społeczeństwem, które wyeliminowało ból, a wraz z nim wszelkie poczucie prawdziwego człowieczeństwa. Napięcie to staje się najsilniejszym punktem powieści, zderzeniem stabilnego, kontrolowanego i wygodnego świata z człowiekiem, który nadal czuje, cierpi, myśli i kocha w autentyczny sposób. W świecie, w którym wszyscy są szczęśliwi, co dzieje się z tymi, którzy nadal pragną prawdy? Co pozostaje tym, którzy nie akceptują zamiany głębi na euforię? Na pierwszy rzut oka światowe państwo jest spełnioną utopią. Nie ma wojen, chorób, głodu, ani zauważalnej nierówności. Wszystko działa z chirurgiczną precyzją, a obywatele są szczęśliwi, a przynajmniej są tak warunkowani, aby się tak czuli. Życie zorganizowane jest wokół sztywno ustrukturyzowanych kast, od alf do ypsilonów, a wszyscy od kołyski uczą się kochać swoją funkcję. Nie ma konfliktów społecznych ani chęci awansu lub spadku. Jeśli coś zakłóca równowagę, istnieje soma. Idealny lek bez widocznych skutków ubocznych, który rozpuszcza wszelki dyskomfort w syntetycznej euforii. Nie ma udręki ani egzystencjalnej pustki. Tylko przyjemność, wydajność i ciągła konsumpcja. Ale doskonałość ma swoją cenę. W tym systemie jednostki nie mają miejsca na wątpliwości, prawdziwą sztukę, głęboką miłość, ani żadne doświadczenie związane z bólem i transcendencją. Wszystko jest kontrolowane nie poprzez brutalną represję, ale poprzez uwarunkowania i przyjemność. Wolność jest postrzegana jako zagrożenie dla stabilności. Miłość romantyczna jest uważana za brudną, niebezpieczną, źródło chaosu. Rodziny zostały zniesione, zastąpione przez centra sztucznej reprodukcji i efemeryczne więzi. Wszyscy należą do wszystkich to mantra powtarzana jak mechaniczna modlitwa. Monogamia jest nałogiem przeszłości. Seks jest zachętą rekreacyjną. Sztuka jest cenzurowana w imię dobra ogółu. Klasyczna literatura, filozofia, religia – wszystko zostało zarchiwizowane, zapomniane lub zakazane jako bezużyteczne. John, dziki, nie chce zaakceptować tej logiki. Dla niego, urodzonego poza systemem, ukształtowanego przez straty i wątpliwości, ból jest istotną częścią ludzkiego doświadczenia.
Piękno życia tkwi właśnie w napięciu między przyjemnością a cierpieniem, między pożądaniem a frustracją, między ekstazą a tragedią. Konfrontując się z Mustafą Mondem, jednym ze światowych kontrolerów, John słyszy bezbłędną obronę systemu. Wszystko zostało zaplanowane, aby zapewnić stabilność. Szczęście zastąpiło sztukę. Wygoda zastąpiła prawdę. Wątpliwości zastąpiono syntetycznymi pewnikami. Musisz wybrać między szczęściem a tym, co ludzie nazywali kiedyś sztuką wysoką, mówi Mond. Prawdziwe szczęście zawsze wydaje się nędzne w porównaniu z nadmierną rekompensatą za nieszczęście. Mond nie jest tyranem. Jest świadomy. Wie, co zostało utracone, ale wierzy, że utrata ta była konieczna. Zna Szekspira, zna filozofię, zna głęboką duchowość i zdecydował się je wygnać. Nie z nienawiści, ale z kalkulacji, aby uniknąć bólu, aby zachować porządek. Świat bez pasji to świat bez upadków, ale także bez transcendencji. Stabilność utrzymywana jest kosztem ducha. Panuje pokój, ale jak na jeziorze bez wiatru, nieruchomy, płytki, jałowy. Kiedy Huxley pisał Wspaniały nowy świat, nie wierzył, że jego dystopijna wizja wkrótce się spełni. Dzieło powstało częściowo jako prowokacyjna parodia innych współczesnych utopii, które głosiły postęp naukowy jako nieuniknioną drogę do raju na ziemi. Huxley wyśmiewał ideę, że sama technika wystarczy, aby stworzyć pełną cywilizację. Ale lata minęły, świat się zmienił, a sam autor zaczął rewidować swoje stanowisko. Kilkadziesiąt lat po publikacji powieści napisał, że kiedy tworzył ten sztuczny świat, wyobrażał sobie, że takie odległe scenariusze nigdy nie nastąpią za jego życia, ani nawet za życia jego wnuków. Jednak w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Huxley nie był już tak optymistyczny. Przepowiednie z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku spełniają się znacznie szybciej, niż sobie wyobrażałem, stwierdził. Koszmar całkowitej organizacji wyłonił się z odległej przyszłości i teraz czai się tuż za rogiem. To, co budziło jego obawy, to nie tylko postęp technologiczny, ale sposób, w jaki wiedza o ludzkim umyśle, zwłaszcza psychologia behawioralna, była wykorzystywana do manipulowania i kształtowania jednostki.
Badacze tacy jak Iwan Pawłow, dzięki swoim eksperymentom z warunkowaniem klasycznym, oraz B F Skinner, który opracował warunkowanie operacyjne, pokazywali światu coś niebezpiecznego i fascynującego. Ludzkie zachowanie można dostosować, wyszkolić, a nawet przeprogramować za pomocą nagród i kar. Skinner w szczególności wykazał, że pozytywne wzmocnienie, przyjemność, nagroda, ulga jest skuteczniejsze i trwalsze niż kara. Odkrycie to, w połączeniu z rosnącą zaawansowaniem technologii komunikacyjnych i rozrywkowych, stworzyło scenariusz przerażająco zbliżony do tego z wspaniałego nowego świata. Huxley zdał sobie sprawę, że w przeciwieństwie do dystopii narzucanych siłą, prawdziwa kontrola może wynikać z przyjemności, że możliwe jest stworzenie społeczeństwa, w którym nikt nie będzie musiał być zmuszany do posłuszeństwa, ponieważ wszyscy będą uwarunkowani do pragnienia tego, co utrzymuje ich w posłuszeństwie. Nie będzie już konieczne ukrywanie prawdy, jeśli będzie można ją zagłuszyć nieistotnymi sprawami. Nie trzeba byłoby aresztować ani torturować, gdyby można było rozpraszać, uspokajać i nieustannie nagradzać ludzi. Najgorszym rodzajem niewolnictwa jest to, w którym więzień wierzy, że jest wolny i nawet broni własnego więzienia. Podczas konferencji, wywiadów i esejów Huxley ostrzegał przed nadejściem nowego rodzaju dyktatury, takiej, która nie zadawała bólu, ale obiecywała przyjemność. Mówił o przyszłości, w której tabletki mogłyby wyeliminować cierpienie, reklamy kształtowałyby pragnienia, a prawda zostałaby zastąpiona nieustanną rozrywką. Dyktatura bez łez, jak to nazwał. Psychologiczny obóz koncentracyjny, w którym wszyscy uśmiechają się, nie wiedząc nawet, że zostali uwięzieni. To, czy przewidywania Huxleya się sprawdziły, jest nadal przedmiotem dyskusji, ale wystarczy spojrzeć na dwudziesty pierwszy wiek, aby zauważyć, że wiele z jego ostrzeżeń wyszło już z sfery fikcji. W naszych codziennych nawykach nie trudno dostrzec ślady tego, czego się obawiał. Widać to w obsesji na punkcie szybkich bodźców, w trudnościach z znoszeniem nudy, w strachu przed introspekcją. Widać to w naszym stosunku do natychmiastowej przyjemności i rosnącej zależności od substancji, zarówno tych przepisanych przez lekarza, jak i rekreacyjnych, które regulują nastrój, uciekają od bólu, uśmierzają niepokój lub po prostu pozwalają funkcjonować.
Obietnica ciągłej ulgi zastąpiła możliwość stawienia czoła problemom. Kultura rozrywki rozprzestrzenia się jak gęsta mgła, zaciemniając wszelkie głębsze pytania. Przeszliśmy od radia do telewizji, od telewizji do internetu, od internetu do smartfonów, a teraz do urządzeń, które jednocześnie nas obserwują i bawią. Z każdym kolejnym skokiem dostęp do przyjemności staje się łatwiejszy, tańszy, bardziej nieustanny. A im bardziej przyjemność jest banalizowana, tym bardziej prawda staje się nieistotna. Nie dlatego, że została ocenzurowana, ale dlatego, że zagubiła się w morzu obrazów, dźwięków, memów, opinii i impulsów. Nadmiar paraliżuje nas, a w nadmiarze sens się rozpływa. Informacja, zamiast wyzwalać, rozprasza nas. Rozrywka, zamiast podnosić na duchu, upaja nas. Rezultatem nie jest świat tyranów wydających rozkazy, jest to świat jednocześnie rozbrzmiewających, kolorowych i uwodzicielskich głosów, krzyczących oferty, rady, oburzenie, rozrywki. A kiedy wszystko jest pilne, nic nie jest istotne. Struktura prawdy, niegdyś zakotwiczona w instytucjach i procesach krytycznych, ustępuje miejsca histerii sieci, pianie algorytmów, estetyce obojętności. Kultura staje się spektaklem. W tym spektaklu poszukiwanie głębokiego sensu wydaje się przestarzałe, niewygodne. Najbardziej niepokojące jest to, że transformacja ta nie zależy od scentralizowanego spisku. Nie ma ukrytego mistrza pociągającego za sznurki. To sama logika nagrody popycha nas do przodu. Sam mechanizm pożądania, tak dobrze zbadany w eksperymentach Skinnera, powtarza się teraz w skali globalnej. Bodziec, reakcja, nagroda. Im bardziej dostępne są nagrody, tym bardziej przewidywalne są reakcje. Żyjemy w otoczeniu niewidzialnych dźwigni, z błyszczącymi nagrodami czekającymi na nasze dotknięcie. Powiadomienia, lajki, dawki, dostawy, obietnice. I tak to, co było metaforą z myszami i granulkami, staje się alarmującym opisem codzienności. Skrzynka Skinnera przestała być eksperymentem i stała się samym światem. Pozostaje więc pytanie bardziej osobiste niż polityczne. Do jakiego stopnia jesteśmy gotowi żyć w tych warunkach, nawet jeśli są one otoczone światłami, komfortem i dopaminą? W gruncie rzeczy nie ma żadnego wyższego umysłu kierującego losami współczesnej cywilizacji. Żaden scentralizowany plan nie rządzi naszym pragnieniem rozrywki, komfortu czy dopaminy. Istnieje jedynie głęboki, bezosobowy i niekontrolowany nurt, napędzany impulsami ewolucyjnymi, systemami nagród, samoczynnie obracającymi się trybami.
Rządzący i rządzonymi, bogaci i biedni, wszyscy podlegają tym samym niewidzialnym siłom, które kształtują zachowanie, uwagę, tożsamość. Być może jedyna różnica polega na tym, jak każdy z nas stawia się wobec tych sił. Niektórzy je wykorzystują, inni ignorują, a wielu po prostu daje się im ponieść. A kiedy wszystko wokół nas zaczyna przypominać dźwignię, nieuniknione jest, że nasze gesty stają się automatyczne, nasze pragnienia kurczą się, a nasza wolność powoli wyczerpuje się, zanim zdążymy to zauważyć. Prawdziwym dramatem jest to, że w pewnym momencie godzimy się zamienić ryzyko na bezpieczeństwo, sztukę na rozrywkę, ból na stabilność, ciszę na ekran. Huxley zachęca nas do refleksji, jak daleko jesteśmy gotowi posunąć się, aby zrezygnować z tego, kim jesteśmy, w imię tego, co daje nam ulgę. Ile z naszego człowieczeństwa zachowujemy, poddając się znieczulającej wygodzie życia bez konfliktów. Czy naprawdę zamienilibyśmy wolność na płytkie szczęście? A jeśli tak, to co pozostanie w nas autentycznego? John, dziki, odpowiada instynktowną odmową. W obliczu zimnej i niepodważalnej logiki światowego państwa wybiera niepewność, ból, transcendencję, sprzeczność. Chce Boga, chce poezji, chce prawdziwego niebezpieczeństwa, chce wolności, chce dobroci, chce grzechu. Nie jest to krzyk przeciwko przyjemności, ale przeciwko uniformizacji duszy. Przeciwko idei, że dobre życie to tylko bezpieczne życie. Przeciwko ryzyku, że staniemy się przewidywalni, funkcjonalni, zbyt zadowoleni, by pragnąć czegoś więcej niż to, co jest w zasięgu jednego przycisku. Komfort sam w sobie nie jest wrogiem. Problem pojawia się, gdy staje się absolutem. Gdy eliminuje wszelką możliwość oporu, głębi, świadomości. W swojej ostatniej pracy, zatytułowanej Wyspa, opublikowanej tuż przed śmiercią, Huxley wyobraża sobie ostatni eksperyment. Spokojne, uduchowione społeczeństwo, w którym ptaki powtarzają jak mantrę jedno słowo do wszystkich mieszkańców. Uwaga, uwaga, uwaga. To ostatnie wezwanie, które wymaga, abyśmy nawet w obliczu pokus łatwych nagród pozostali czujni. Jeśli to przesłanie przemówiło do ciebie, polub ten film i zasubskrybuj kanał. To pokazuje mi, że wciąż są ludzie, którzy wolą niewygodną prawdę od łatwej iluzji. A jeśli chcesz pójść o krok dalej, rozważ wsparcie finansowe w dowolnej wysokości. Twoja pomoc wzmacnia tę pracę i pozwala, aby więcej treści takich jak ta dotarło do większej liczby osób, zanim wszystko wokół nas stanie się tylko kolejnym bodźcem wśród tysięcy innych. A jasność umysłu zagubi się na zawsze w szumie.